Nasza tożsamość nie jest w naszym ciele. Nasza tożsamość jest przechwytywana przez anteny protein. Na pokładzie znanymi pod nazwą naszych komórek. Ciało jest jak telewizja, gdzie zostaje nadawana audycja z zewnątrz. I powiązanie pomiędzy tym mówi nam o tym, że jeżeli telewizja śnieży lub nie działa, z angielskiego television is dead. Ale często można zauważyć, że telewizja jest nadal nadawana, tylko nie na tym odbiorniku. Mamy bardzo dużo przykładów naukowych ludzi, którzy mieli transplantację serca. Kiedy otrzymali nowe serce, zaczynają przejmować część charakteru osoby, do której należało właśnie to serce. Niektórzy mówią, że to po prostu pamięć komórek. Jako biolog komórek myślę, że dajesz bardzo duży kredyt pamięci komórek. Komórka raczej pamięta, czy jest komórką żyjącą w wątrobie czy skórze, a nie komórka, która lubi jedzenie z McDonalda czy piwo. Jak to się działo po transplantacji. Ale historia, która może zmienić wasze myślenie, to jest historia tej młodej dziewczyny, która otrzymała serce od matki innej dziewczynki. Po udanej transplantacji chwilę później dziewczynka zaczyna mieć koszmary, że ktoś ją próbuje zamordować. Te sny powtarzają się każdej nocy. Po paru wizytach u lekarza doktor w końcu zapytał się, skąd jest to serce. I było to od innej dziewczynki, która była zamordowana. I pokrewieństwo, jakie tu mamy, to, że te koszmary były tak wyraźne, gdzie gdy policja przyszła zapytać się o te sny i sceny, jakie widziała, byli w stanie złapać mordercę. Chwilę po tym sny ustały. Punktem ważnym tutaj jest, że komórki w sercu nadal odbierały sygnały z osoby, której już z nami nie ma, która zmarła. I dlatego, że te komórki nadal żyją, ściągały identyfikację do tego serca. I powiązanie tutaj mamy takie, że ta dziewczynka już nie żyła, ale jest nadal z nami. Dlatego, że serce ma receptory i mamy źródło, których nadal nadaje do tych komórek, tej konkretnej osoby. Pomiędzy tymi wszystkimi danymi, które podaję, jest bardzo ważne, żeby zrozumieć naturę kwantowej fizyki, pola energii i identyfikacji, żeby zrozumieć to, że my nie jesteśmy w tym ciele. My nadajemy do tego ciała. Jako naukowiec przez czterdzieści lat, który nie zajmował się spirytualizmem i jedną minutę po zrozumieniu tematu zapamiętywania, nagle o, dostałem olśnienia. Jest to łatwe jak dwa plus dwa równa się cztery. Nie ma mnie tutaj. O mój Boże, przecież mnie tu nie ma. I ten koncept bycia poza byciem nieśmiertelnym zaczyna być interesujący.
Ale chciałem dodać swoją część do tego, bo wydaje mi się, że to było ciekawe. Doświadczenie do mojej duszy i ciała. Zapytałem się samego siebie, jako naukowca, dlaczego mam ciało i duszę? Dlaczego nie być tylko duszą? Odpowiedź, jaką dostałem na to, to jest wirtualny skafander, w którego wskakujemy, kierujemy nim, doświadczamy rzeczywistość w nim. I to wszystko jest przesyłane z powrotem do źródła. I wtedy zaczynamy rozumieć, że twoja aktywność mózgu nie jest zawarta w twojej głowie. Możemy dzisiaj używać magnetografu do badania pola magnetycznego na zewnątrz głowy. I możesz czytać twoją aktywność w mózgu poza obszarem głowy, czyli nadajesz z powrotem do źródła energii Boga. I dlatego możemy zobaczyć zachód słońca, możemy posmakować tą czekoladę, możemy powąchać tą różę. Przyszliśmy tutaj, żeby doświadczać życie i żeby kreować. I wtedy powiedziałem do siebie, ta cała historia może być największym kosmicznym żartem na całym świecie. I chodzi mi o to, zawsze było nam powtarzane, że jak będziemy się dobrze zachowywać na ziemi, pójdziemy do nieba. Ja bym chciał podać taką małą sugestię. Co jeśli urodziłeś się w tym niebie? To jest miejsce, gdzie przyszedłeś kreować rzeczywistość. To jest miejsce, gdzie przyszedłeś doświadczać. Tak jak czytamy w Ewangelii świętego Łukasza, The God is within you. To znaczy, oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest tutaj na ziemi. Inne religie świata prowadzą do tego samego stwierdzenia. Na przykład w hinduizmie czytamy Krishna w nas. W Koranie Allah jest bliżej niż twoja aorta w szyi. W tradycjach buddyjskich czytamy Buddha jest w nas. Ludzie niewierzący dochodzą do podobnych przemyśleń. Jeżeli nie lubisz tej rzeczywistości, to może to oznaczać, że nie żyjemy naszym życiem. Żyjemy życiem, które zostało zaprogramowane. Jeżeli nie lubisz tego programu, nowa biologia mówi o tym, że możesz przeprogramować rzeczywistość. I jeżeli to się zdarzy, żeby wykreować swoją rzeczywistość, nie tą, którą kupiłeś wcześniej, jako rzeczywistość w postaci mediów, nauczania, innych opinii, wtedy zamanifestujesz niebo na ziemi, bycia na najpiękniejszej planecie. I o to chodzi w spełnieniu na ziemi. Co by się stało, jeśli zatrzymałbyś ten program? I odpowiedź na to pytanie jest piękna, bo każdy z nas wziął w pewnym momencie tą czerwoną tabletkę. I to było wtedy, kiedy czułeś się zakochanym w kimś. I pewnie pytasz, co się wtedy działo. A ja ci odpowiem, że pierwszy raz w życiu przestałeś myśleć. Tylko dlatego, że cokolwiek wtedy chciałeś, było naprzeciwko ciebie. Jeżeli przestaniesz myśleć i zaczniesz zwracać uwagę na tu i teraz, wtedy jesteś w absolutnej kontroli. I wtedy ja mówię, patrz, twoje życie może być koszmarne każdego dnia. Dopóki nie spotkasz tej osoby i wtedy kolejne dwadzieścia cztery godziny życia zaczyna być niebem.
I jaka była różnica? Przestałeś myśleć i zacząłeś być tu i teraz, w jaźni. I to zaczyna być ważne, jeżeli chcesz zmienić swoje życie. Wtedy zaczynasz bardziej dostrzegać rzeczywistość i powtarzać to, co lubisz. I powtarzanie tych zachowań buduje zmiany w podświadomości. Jeżeli zmienisz stare narzekanie, opinię, program i zaczniesz robić to, co kreuje niebo na ziemi, masz szansę, żeby zmienić wszystko, co chcesz zrobić w twoim życiu.